W roku 1950 Organizacja Narodów Zjednoczonych dostała od Norwegii propozycję, iż ten kraj przyozdobi salę Rady Bezpieczeństwa i wykona do niej malowidło mające przedstawiać istotę przyszłości Narodów Zjednoczonych. Do tej pory nie ma wyraźnych wspomnień, kto ze strony ONZ-u zgodził się na takie rozwiązanie. Ale propozycję przyjęto i Norwegowie przystąpili do wykonania zaproponowanego projektu. A zatem w miejscu tak istotnym, które co jakiś czas powraca w informacjach dotyczących światowej polityki, zdecydowano się umieścić malowidło mające niejako zawierać ducha ONZ-u. Zlecono zaś ową pracę norweskiemu malarzowi Perowi Krohnowi, który do 1952 roku uwinął się z robotą, pozostawiając jednak po sobie dość dziwaczne dzieło. Czy był to jednak wymysł samego twórcy, czy podpowiedź zleceniodawcy? Nie wiadomo, bowiem cały proces powstania muralu, jak i wcześniej jego zaproponowanie ONZ-owi, jest całkiem zaciemniony. Jedyne zaś, co udało się z kolei uzyskać od samego twórcy, to stwierdzenie, iż w pierwszym sensie znaczeniowym chciał on ująć obraz świata po dwóch wojnach światowych i spodziewany po tym krwawym okresie czas pokoju i harmonii w nowym światowym społeczeństwie. Jednakże po chwili dodał, iż tak naprawdę w przekazie obrazu chodzi o wywołanie wrażenia światła. I to wszystko. Jednakże to napomknienie stanowi ciekawy przyczynek, jeżeli podda się analizie ów obraz, znając jednocześnie nauczania masońskiej symboliki, w której właśnie jest wyrażone pragnienie podążania za światłem. Bowiem niestety okazuje się, iż to ten przekaz jest dominujący w malowidle patronalnym Rady Bezpieczeństwa ONZ. Po prostu została tam przedstawiona masońska wizja domniemanego przyszłego świata. A zatem przystępując do analizy owego obrazu, należy powiedzieć, iż został on podzielony na 13 paneli przedstawiających poszczególne sceny. I rzeczywiście, patrząc na całość w nawiązaniu do zdawkowych słów autora, można stwierdzić, iż te 13 paneli jest zakotwiczonych na jasnym tle, które przedstawia jakby buzującą, świetlaną energię wulkaniczną, jasnego koloru, która jest jakby samym światłem.
Ale co to za światło, które zostało ukryte pod obrazami samego muralu? Ano okazuje się, że organizacją, która rzekomo daje dostęp do światła swoim adeptom, jest właśnie masoneria, w której rytuałach przejawia się cały czas ten motyw pozyskiwania światła. Ponadto patrząc na całą kompozycję muralu, od razu uderza również to, iż pomimo całej domniemanej świeckości owego projektu, daje się jednak dostrzec w koncepcji naśladownictwo formalne średniowiecznych nastaw ołtarzowych, czyli obrazów, które były tworzone po to, aby zostać umieszczone w kościołach nad głównymi ołtarzami. Nie jest to zapewne przypadek, iż twórca przyjął tę zewnętrzną sakralną formę, bowiem jak się okaże przy dalszej analizie treści, domniemana świeckość owego muralu jest zupełnie zewnętrzna, podczas gdy w rzeczywistości przedstawione są tam głęboko ukryte treści religijne. Religii jednak całkiem odmiennej od chrześcijaństwa. Po co zatem wspomniane naśladownictwo dawnych środków chrześcijańskich? Ano, aby je zawłaszczyć i przetworzyć na rzecz nowej masońskiej religii, co już dawno zresztą masoneria trenowała w lożach. Na czym więc polega owo podobieństwo? Otóż jest tam centralna część obrazu oraz są jakby skrzydła obrazów bocznych. Co prawda nie składane, tak jak w średniowieczu, ale widoczna koncepcja jest zupełnie ta sama. O dalszych pseudoreligijnych zapożyczeniach ze sztuki średniowiecznej zostanie zaraz powiedziane, ale na razie należy stwierdzić, iż ktoś, kto nadał swemu muralowi takie nawiązanie do dawnych form sztuki sakralnej, na pewno nie uczynił tego przez przypadek. Świeckość owego projektu jest bowiem tylko kamuflażem. Dawny świat, jakby świat wojny, został przedstawiony poniżej. Przyszły świat, świat jedności i pokoju, został przedstawiony powyżej. Czyli w tych miejscach, w których na dawnych obrazach ołtarzowych były przedstawiane piekło i niebo. No i rzeczywiście, również na tym obrazie w centralnej części dolnej znajduje się przedstawienie węża smoka, który jakby był odpowiedzialny za całą wojnę na świecie, ale że znalazł on to, czego szukał, bowiem został przebity mieczem zasianej wojny, od której sam zginął.
Zaś z pieczar i okopów wojennych wyłaniają się postacie ludzkie, które wyzwoliły się spod jego władzy. Depczą bowiem smoka i porzucają sprzęt wojenny. Podążają one albo na wieczny odpoczynek, albo przechodzą do tego nowego, lepszego świata na ziemi. No i tak to wygląda zewnętrznie dla nieuświadomionego widza, który myśli, iż rozumie zawartą w tym przekazie istotę bytu Rady Bezpieczeństwa ONZ. A tymczasem wygląda to następująco. Na dole są trzy jaskinie, które mają kolor czarny, czerwony z białym dodatkiem i niebieski. Tymczasem tak się składa, iż nadmienione kolory to kolory poszczególnych etapów w najbardziej rozpowszechnionym na świecie masońskim rycie, czyli masonerii szkockiej. Plus niebieski stanowi kolor masonerii podstawowej, cechowej. Czyli została tu przedstawiona w kolorach droga, którą mason musi przejść, aby osiągnąć pełne oświecenie. Bo przecież zostało powiedziane na początku, iż obraz ma przedstawiać pragnienie światła. Co więcej, masoneria wzięła tę kolorystykę z alchemii, w której chodziło o to, aby przetworzyć człowieka duchowo w procesie zwanym wielkim dziełem. Tymczasem masoneria poprzez ten proces przetwarza ludzi i chce już przemienić nie tylko ich, ale i cały świat. Jaskinia po lewej stronie stanowi jaskinię kobiet. Jaskinia po prawej stronie stanowi jaskinię mężczyzn. I zaś zjednoczenie jest przedstawione następnie powyżej w centralnym miejscu całego obrazu. Ale o tym później, gdy ciekawy będzie opis, dlaczego tak ma się stać i pod czyimi auspicjami. Centralną jest jednak jaskinia znajdująca się pośrodku. Wewnątrz niej widać wspomnianego już jaszczura smoka, który wydaje się być zabity mieczem. Niemniej ten przeszywający go miecz wcale go nie zabija, ale łączy w dwóch miejscach, co nadaje poniekąd smokowi formę Ouroborosa, czyli węża pożerającego swój własny ogon, który to znak jest masońskim symbolem wskazującym, iż miałby nastąpić powrót do tego, co było na początku świata, czyli że Lucyfer miałby wykonać okrąg. Znaczy Lucyfer stający się smokiem zmienia się z powrotem ze smoka w świetlistego Lucyfera. Nie koniec na tym. Ów smok przebywający w rzekomym grobie jest jakby owinięty naokoło dwóch kolumn. A to właśnie dwie kolumny stoją u wejścia do każdej loży masońskiej. A zatem smok strzeże też wejścia do obrazu, czyli do zrozumienia jego treści.
Owo przebicie mieczem zdaje się też odnosić do apokaliptycznego wspomnienia świętego Jana, który o przyszłym antychryście, nazwanym zresztą bestią, powiedział, że otrzyma on ranę, co przyjęto się traktować jako cios mieczem, że antychryst, bestia otrzyma cios mieczem. I po tym otrzymaniu tego ciosu mieczem jednak ożyje. Co jest w Apokalipsie w rozdziale 13, 3 i 12. Co to ma oznaczać? Interpretatorzy świętego Jana zawsze uważali, iż będzie chodziło o to, że przyszły antychryst będzie udawał własną śmierć, aby później sparodiować zmartwychwstanie. I przez ten fałsz zwrócić na siebie uwagę świata, czyli że on jest rzekomo prawdziwym Mesjaszem, ten antychryst, który udaje, że zmartwychwstał. I właśnie będzie głosił, że jest tym prawdziwym Mesjaszem i że on ma władzę nad śmiercią. A to w tym celu, aby cały świat uwierzył w niego, czyli w tego fałszywego Mesjasza, w antychrysta. No i ten smok z obrazu rzeczywiście trzyma ów miecz we własnym pysku, jakby sam sobie zadał ową ranę. Co więcej, przecież najważniejsze rytuały masońskie dotyczą tego, iż każdy kandydat zostaje jakby na niby zabity po to, aby następnie zmartwychwstać, w cudzysłowie, już jako mistrz masoński. To masońskie zmartwychwstanie jest właśnie elementem, który powoduje, że mason przechodzi właśnie na stopień masoński, że staje się mistrzem masońskim. A zatem można powiedzieć, iż poniekąd już teraz masoneria oczekuje na wypełnienie przez antychrysta owego mitu, którego naucza ona swoich własnych adeptów w swoich lożowych rytach inicjacyjnych. No a apoteozę tego właśnie zdaje się wyrażać ów fragment nadmienionego malowidła ze smokiem. Skąd takie przypuszczenie? Bowiem sens postaci smoka, który wydawał się być zły, zostaje rozwinięty na kolejnych przedstawieniach muralu w innym jednak już kierunku. Otóż jaskinia, w której ów stwór się znajduje, ma kolor czerwony, a jej konsystencja przypomina właśnie wrzący alchemiczny roztwór, z którego ma się pojawić wynik wielkiego dzieła alchemicznego. No i wynik pojawia się. Nad jaskinią stoi bowiem zmartwychwstały Feniks, czyli ptak powstający z popiołów. I taki zresztą jest oficjalny tytuł owego muralu, czyli Feniks powstający z popiołów. Ale ów Feniks bardziej przypomina pelikana. Tymczasem w alchemii pelikanem zwano właśnie naczynie, w którym dokonywano owego alchemicznego wielkiego dzieła, transmutacji, czyli przemiany.
Że zaś masoneria nie zajmowała się już alchemią praktyczną, czyli w masonerii symbolicznie chodziło o to, aby przemienić danego kandydata w masona. Że zaś ów Feniks pelikan na obrazie to po prostu przekształcony czy przemieniony smok z poniżej, świadczy to już, iż jedną nogą stoi on na jaskini smoka, a drugą na własnej zrzuconej skórze. Ta biała skóra spoczywa zaś na czerwieni smoczej jamy. Co zaś to wszystko oznacza? I co to za Feniks pelikan, który wyłonił się ze smoka? Ano w alchemii pojawienie się koloru białego podczas procesu wielkiego dzieła, kiedy ta biel ujawniała się jakby powiedzmy w tym procesie chemicznym z czerwieni, nazywano właśnie pojawieniem się Lucyfera, czyli taki biały punkt, który pojawiał się z czerwonej cieczy alchemicznej. I to właśnie, co było tam działaniem fizycznym, tutaj jest przedstawiane w sposób symboliczny. Ponadto smok owinięty na dwóch kolumnach przypomina tak zwaną błyskawicę stworzenia, znaną z ezoterycznych pism żydowskich, którą to błyskawicę następnie przyjęli do swoich rytuałów i masoni, nazywając ją drogą wstępującego na ten świat Lucyfera, co ma zresztą swoje odzwierciedlenie w symbolice masońskiej, często przedstawiającej wijącą się drogę pomiędzy masońskimi kolumnami. Należy przy tym wspomnieć, iż w pismach masońskich i w ogóle wszelkich ezoterycznych przewija się ciągle ta myśl, iż postać Lucyfera została w wyniku przyjęcia przez świat chrześcijaństwa źle zrozumiana, gdyż nieprawidłowo skojarzono ją z szatanem. Poprzez działanie właśnie chrześcijaństwa Lucyfer został źle skojarzony jako szatan. I to niby masoneria i ezoterycy mają wiedzę, jak naprawdę trzeba to pojmować. Wydaje się więc, iż dolna część obrazu przedstawia po prostu próbę odwrócenia chrześcijańskiej prawdy na rzecz masońskiego schematu. Czyli według masonów Lucyfer, zwany przynosicielem światła, ma w wyniku ich przekształcającej pracy nad całym światem już teraz, czyli tak zwanego wielkiego dzieła i dokonanej w ten sposób przemiany całego świata, pozbyć się odium łączenia Lucyfera z diabłem. A zatem obraz owego przebitego jaszczura smoka nie jest przejawem pokonania go, ale raczej pozbycia się tej nieadekwatnej formy rozumienia postaci Lucyfera przez dawny, w rozumieniu masonów chrześcijańskich, świat. Czyli po prostu masoni pomagają jakby smokowi ściągnąć jego skórę i ukazać się światu jako ten zmartwychwstający Feniks, zmartwychwstający do światłości i swojego, w cudzysłowie, prawdziwego wyglądu.
Bowiem nowy, wspaniały, przyszły świat masoński ma się właśnie znajdować pod auspicjami owego właściwie już rozumianego i ładnie wyglądającego Lucyfera. Bowiem Lucyfer ma powrócić do swojej dawnej postaci, czyli po masońsku rozumianego dobroczyńcy ludzkości.